Miłość i nadzieja, odcinek dwieście siedemdziesiąty siódmy. Emisja dwunastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, zapowiada ważną rozmowę Egego z Kuzejem. Co dokładnie się wydarzy? Ujawniamy szczegóły dwieście siedemdziesiątego siódmego odcinka tureckiego hitu Miłość i nadzieja, który ukaże się dwunastego września w T V Scoop drugiej Miłość i nadzieja. W dwieście siedemdziesiątym siódmym odcinku tureckiego serialu Aşk ve Umut, emisja dwunastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Ege skonfrontuje z Kuzejem wiedzę, którą posiadł. Przyparty do muru prawnik nie będzie kłamał mu w żywe oczy. Co dokładnie wydarzy się w serialu Miłość i nadzieja w dniu dwunastego września? Szczegóły poniżej. Miłość i nadzieja, odcinek dwieście siedemdziesiąt siedem. Kuzey wyznaje Egemu prawdę. W dwieście siedemdziesiątym siódmym odcinku serialu Miłość i nadzieja Ege będzie zdeterminowany, by uzyskać odpowiedzi na dręczące go pytania. Skonfrontuje to więc z Kuzejem, licząc, że ten nie skłamie mu prosto w oczy. I nie pomyli się. Prawnik wyzna mu, kto jest ojcem Zeynep. Panowie przeprowadzą wówczas bardzo ważną i osobistą rozmowę. Miłość i nadzieja, odcinek dwieście siedemdziesiąt siedem. Streszczenie szczegółowe. Emisja dwunastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Streszczenie dwieście siedemdziesiątego siódmego odcinka serialu Miłość i nadzieja prezentuje się następująco. Yildiz przekazuje Nacie, co Alper mówił na filmie. Kuzey wyznaje Egemu, kto jest ojcem Zeynep. Szczerze rozmawiają o swoich uczuciach. Hulya podsłuchuje Kawajden. Levent usiłuje namówić Sile na rozmowę z Kuzejem.